Dzień dobry i szczęść Boże! Witam bardzo serdecznie w czwartek, jedenastego września. Moi drodzy, to dzisiejsze nagranie, ono odbywa się poprzedniego dnia wieczorem, no w nocy można powiedzieć. W środę nagrywam późno w nocy. Dlaczego? Dlatego, by ta Ewangelia mogła być skomentowana już z samego rana, o szóstej zero zero. Tego będę się teraz trzymał, moi kochani, na prostych słowach. Dlaczego? Ponieważ właśnie miałem spotkanie formacyjne, tak zwane spotkanie uczniowskie. Pierwsze takiego rodzaju spotkanie no, w mojej historii i, i w ogóle. Zainspirowani serialem The Chosen chcemy tak jak uczniowie przy Jezusie, tak robić właśnie kopiuj wklej, robić takie same środowiska, mieć takie uczniowskie spotkania, takie y, wspólnotki, jak apostołowie, no uczniowie, gdzie były kobiety i mężczyźni. No i właśnie mieliśmy takie spotkanie w restauracji Obiecana Cafe, właśnie dziesiątego września, w środę. I teraz co środę będziemy się o dziewiętnastej spotykali. No i moi drodzy, jestem po tym spotkaniu, teraz już jest późno w nocy, jest przed dwunastą, ale dlaczego do tego nawiązuję? Ponieważ są owoce, bardzo dobre owoce tego spotkania formacyjnego, takiego w miłości. I między innymi owocem jest to, że właśnie jeden z moich przyjaciół podszedł i mi tak: Michał, wiesz co, ja to się budzę rano i wychodzę do pracy wcześnie rano i pasowałoby mi słuchać rozważania tego ewangelicznego o szóstej. Nie tak jak ostatnio wstawiasz o siódmej czy o ósmej, czy później nawet. Popsułeś się trochę. No, on mi tak nie powiedział, ale <laughs> ja tak mówię o sobie. Tak, trochę się popsułem po prostu. Śpię troszeczkę dłużej, na, nagrywam już nie, nie o piątej rano. I mówię tak, okej, Paweł, posłuchaj, dziękuję Ci za tę uwagę, za braterskie upomnienie, więc teraz będę przygotowywał rozważanie dzień wcześniej, tak żeby wstawić w internet, tak aby o szóstej rano każdy mógł y, odpalić filmik, proste słowa i usłyszeć, jaką na dziś Kościół daje nam Ewangelię i co z tego można wyciągnąć. I moi kochani, i zaczynam to robić. Y, tak więc y, dziś w czwartek, jedenastego września, Kościół daje nam Ewangelię z Łukasza, z szóstego rozdziału. To będzie kontynuacja nauk Jezusa, tych takich bardzo mocnych, trudnych. Dzisiaj wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego ósmego. No i co tam mamy? Moi kochani, bardzo trudne Przykazanie. Przykazanie miłości wrogów, miłości nieprzyjaciół, miłości do tych, którzy nas nie potrafią kochać, a nawet nam szkodzą, oczerniają nas, utrudniają nam życie. Jezus mówi, takich właśnie macie miłować, też tych trudnych. Moi kochani, tak więc dzisiaj Jezus konkretnie naucza tak. Miłujcie swoich wrogów. I teraz trzy rzeczy. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. Módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Okej, tak więc moi drodzy, podejmijmy rękawice. Jezus zaprasza nas do takiej trudnej miłości, yy, która będzie od razu, można się domyśleć, pozbawiona pozytywnych uczuć i takiej radości, takiej spontaniczności, takiej łatwości, z jaką nam na przykład kochać tych, którzy nas kochają. Tutaj w tej miłości tego nie będzie, ale wiemy dobrze, że miłość to nie emocje. Miłość to, to nie ten uśmieszek i ta taka radość, że ja coś zrobię. Nie. Miłość to decyzja, miłość to konkrety, więc możemy kochać nieprzyjaciół i oczywiście nie przeżywać pozytywnych uczuć w tym samym momencie. Jak najbardziej Jezus to rozumie, ale kochać trzeba. Tak więc zobacz, Jezus mówi miłować nieprzyjaciół i trzy takie pokazuje płaszczyzny. Aby ich błogosławić, aby dobrze im czynić, aby się za nich modlić. No dobra, więc podejmujemy to. I moi drodzy, to co tutaj właśnie już zauważyłem wcześniej, nie należy się spodziewać, że to przyjdzie nam łatwo. I oczywiście nie, nie chciejmy się starać, żeby to robić z radością, ponieważ się tego nie da, byśmy byli hipokrytami. Jakbyśmy teraz z uśmiechem na twarzy tak biegli do kogoś, kto nas opluł i, i coś mu po prostu jeszcze buta wiązali. Nie, nie z uśmiechem. Mamy oczywiście mu usłużyć, ale to już będzie zupełnie inny czyn, ogołocony właśnie z takiej lekkości. Ale Jezus rozumie, że miłować nieprzyjaciół to jest trudna sprawa i On nie oczekuje radości przy tych czynnościach. Ale tych czynności owszem, tych konkretów tak, tej rzeczywistości, że będę błogosławił, czynił dobro i się modlił, tak oczekuję. Więc to róbmy. I moi drodzy, właśnie w kontekście tej refleksji przypominają mi się inne historie, między innymi o tym, jak Jezus opowiadał o, o, o dwóch braciach. Ojciec do jednego mówi, idź i popracuj w winnicy. I on mówi, tak, tak, idę ojcze.
Ale nie poszedł. A do drugiego mówi, idź i popracuj w winnicy. A ten drugi syn mówi, nie chce mi się. No ale później po jakimś czasie się ogarnął i poszedł. No i oczywiście Jezus mówi, że ten drugi jest przykładem do naśladowania. I teraz zobacz, jak on poszedł do tej winnicy. Z radością, w podskokach? Absolutnie nie. Tak jak mu się nie chciało wtedy, kiedy to powiedział werbalnie, że nie chce mi się, nie pójdę, tak później w tym samym duchu takiego niechcenia, przymusu, on poszedł i to zrobił. Ale właśnie w takim duchu zaparcia się samego siebie i bez uśmiechu na twarzy. No i Jezus go pochwalił. Pięknie, okej. Ostatecznie tata go poprosił, on to zrobił. Ostatecznie okej, jest dobrze. I tak samo jest właśnie z miłością nieprzyjaciół. Mamy kochać, mimo że to będzie nas kosztowało. I teraz takie przykłady, moi drodzy, ze swojego życia, nie będę tam daleko sięgał. Kiedy ostatnio jechałem samochodem i pewien kierowca tak przyhamował, że nas zatrzymał wszystkich na zielonym świetle i później się zapaliło czerwone i staliśmy niepotrzebnie na skrzyżowaniu trochę dłużej, to pierwsza moja reakcja była tak, takie, że się wkurzyłem na tego człowieka. Ale automatycznie parę sekund później mówię, o nie, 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 nie. Nie będę mu złorzeczył, nie będę wysyłał mu złej energii, będę go błogosławił, bo słowa mają moc. Kiedy ja go bym przeklnął, to jeszcze bym mu dołożył nieszczęść i, i, i dał go na pastwę demonom, sam siebie czyniąc współpracownikiem demonów. No to było straszne. Mówię, nie, nie, nie. Ja będę go błogosławił. Ma może trudny czas, może jest słabszym takim kierowcą, nie wiadomo co tam się dzieje, błogosławię go. I od razu się moje nastawienie zmieniło i, i okej, stojąc na tym czerwonym świetle go trochę pobłogosławiłem, czyli życzyłem mu dobra i jego rodzinie. Bo słowa mają moc. A, a błogosławiąc automatycznie ja jestem współpracownikiem Boga, od którego pochodzi błogosławieństwo. A nie przeklinając współpracownikiem szatana, od którego pochodzi przekleństwo. Okej, tak więc mamy błogosławić na lewo, na prawo. Tych trudnych, którzy nam złorzeczą, błogosławić. No, poza tym mamy dobrze czynić. Więc czyńmy, róbmy jakieś dobre uczynki dla naszych trudnych sąsiadów. I mamy się modlić. Też miałem ostatnio taką sytuację, że objawił się człowiek, który był niby moim przyjacielem, objawił się jako taki nieprzyjaciel, wróg. I pierwsza moja reakcja była taka, żeby, żeby się jakoś odegrać, żeby coś udowodnić. Ale mówię, nie, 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 to będzie walka. To nie będzie modlitwa o tego człowieka, to będzie jakaś tam walka o jakieś racje. A, a Jezus tego nie uczył. On mówi, módl się, więc ja poszedłem do kaplicy i pomodliłem się za tego mojego starego przyjaciela, aktualnego trochę nieprzyjaciela. I pomodliłem się i oddałem go Bogu.
I, i nie, żeby tam coś mu się złego stało, tylko no, żeby, żeby był zdrowy, żeby podejmował dobre decyzje o, o to, co dla niego Bóg mu naszykował, żeby mu się tam zadziało. Właśnie, modlitwa. I nic mi z tych rzeczy nie przychodziło łatwo. Ale właśnie o to chodzi, że mamy czynić i nie patrząc na to, że robię to bez podskoków i bez uśmiechu na, na ustach. Życzę Wam wszystkim miłości nieprzyjaciół, takiej mądrej, takiej, która wypływa z decyzji, a nie z uczuć, bo to by się nie dało. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. No i wszyscy możemy pomodlić się o, o Pawła i jego rodzinę, bo dzięki niemu teraz proste słowa będą serwowane o szóstej rano dla wszystkich. <laughs> Dzięki i do jutra.